Na ostatnie 11 transakcji, które zawarłem, miałem zaledwie 3 stop lossy. 3 stop lossy, czyli 3 straty, skuteczność na poziomie ponad 70%, cały czas handlując bardzo prostą strategią, której tak naprawdę jest w stanie się nauczyć, uważam, że każda osoba, czy też większość osób, która oczywiście się zaangażuje, poświęci na to trochę czasu, proste strefy, zlecenie oczekujące, słuchajcie, i tak naprawdę czekamy, aż cała magia, można by powiedzieć, zadzieje się sama, ponieważ transakcja sama się odpala, sama się zamyka na proficie, czy też oczywiście potencjalnej stracie. Ale tak jak tutaj powiedziałem, tak, tutaj dam Wam też może, o, takie zdjęcie tutaj wkleję, 11 transakcji, z czego 8 było zyskownych, czyli można powiedzieć 16R do przodu, minus 3R, tak, czyli mamy na czysto 13R, czyli przykładowo, jeżeli zainwestowalibyście 100 dolarów, możecie zyskać 1300 potencjalnie oczywiście, tak, więc uważam, że naprawdę strategia sprawdza się idealnie. Najlepsze jest to, że można tą strategią handlować czy to na wyższych, czy to też na niższych interwałach. Mam oczywiście również wszelakie sesje, które dokładnie tłumaczą, jak z tej strategii korzystać, więc jeżeli również chciałbyś spróbować zacząć chociażby handlować w taki sposób, napisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej informacji, gdzie przede wszystkim możesz się nauczyć tej strategii, gdzie możesz uzyskać tak samo ode mnie tutaj wsparcie w tym zakresie.